Aż dziwię, że taka pierdoła wiedziała, jak się ubezpieczyć.
Ubezpieczyć?
Ogromny postęp.
Tabletki Proctohemolan Control. Bez hemoroidów na dobre.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania.
Policję powiadomił kurator. Rozmawiał z podopiecznymi rodzinnego domu dziecka, którzy mówili o przerażających karach.
And it doesn't really need to be rinsed. I really put some water on my skin like that.
Bref Power Active. Niekwestionowany numer 1. Bref.
30 zł masz 5 giga internetu i wszystko bez limitu. Sprawdź na t-mobile.pl.
Słyszałaś coś? Znalazłeś? Nie.
Moja mama jest projektantką.
Teraz do przodu.
Tak, cały czas do przodu.
Cały czas do przodu.
To wspaniale móc przywrócić do pierwotnego stanu przyrodę, która jest naszą spuścizną.
Znane nam dobrze z Pulp Fiction ćwierć funciaki, czyli hamburgery, ale to są...
Co słychać, Kaziu? Wszystko w porządku?
Po to właśnie, aby w przyszłości ta część Polski mogła rozwijać się bez zewnętrznego wsparcia. I tam, gdzie jest potencjał.
Major Bosak zawarł za plecami redakcji filmu.
Banki po brudzie. Wypróbuj również nowe kostki do toalet Cillit Bang w rewelacyjnej cenie 4,99.
Stóp idealnie gładką już po pierwszym użyciu. Nowy elektroniczny pilnik do stóp Scholl Velvet
Wypieczenie, swędzenie. Iladian Direct Plus. Na każdy rodzaj infekcji intymnych.
Schudłeś, kiepsko się odżywiasz. Udawałeś, że nie żyjesz. Osoba, którą
Z tego co wiem, tak, ale to...
To nie tak, że tam twój brat twojej mamy.
no ktoś tam,
Ludzie tam machali do nas i mówili, jesteście pierwszymi ludźmi, którzy się tu w ogóle pojawiają, by spytać, jak my...
Najbardziej znanego w Polsce motywatora o kilka zdań zaadresowanych do tych, którzy mają problem z rozpoczęciem treningu.
Jesteśmy łowcami nagród, idziemy do Ludlowa. A ten mały? Jestem wzniecaczem.
Natomiast w tym momencie dolar jest słabszy, to widać również na notowaniach.
Izolowanie ich od świata zewnętrznego jest bowiem w interesie władz. Swobodny do...
Ja mam taki pomysł, który się prawicowym liberałom bardzo by spodobał.
There's nothing to tell.
Nie ma o czym rozmawiać.
But if you continue.
Ktoś ruszał kamerę? Tak, Hitchcock.
Brooklyn 99.
Od razu do przodu, rozpędza się Bacca, jest szybki, widać to wyraźnie, wygrał ten pojedynek z Pepe.
Mnóstwo niedokładnych zagrań Andrei Pirlo, jeszcze jedna piłka w pole karne. Buffon!
To ropa. O, w mordę, trafiliśmy. Ropa.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Minimaxa Start International.
To nam wystarczy. Dobra robota.
Dam na tacę. Piękne kolory. Rzeżucha.
Swojski. Przyjemny. Lexi może się tu bawić. Z koleżankami. Ty miała...
Jaki wymyślono? Ma słabe strony.
A konkretnie?
Piekielny hałas oczywiście.
Kiedy reszta świata dogorywa, a gdy osiągasz taki sukces, spodziewaj się ludzi z Waszyngtonu.
Neonet. Zawsze korzystne zakupy.
Szefie,
Do domu. Zostanę tutaj.
Nawet wielki Kakarot ugiął się przed ekstremalnymi warunkami w komnacie.
Hi, I'm Blair.
Nie zapominaj.
Kraje. Musi wędrować kakao, zanim trafi na nasz stół.
Jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Kocham cię.
Nie gryzie. Po co jej Aksel? Nie zrozum mnie źle.
Mam 12 nieodebranych połączeń od Chipa, bo myśli, że jestem wolna, ale to nie znaczy, że uruchomić silnik. Zestawów dla najmłodszych konstruktorów.
Niektórzy wolą dmuchać na zimne. Ben McGee
Przykro, że tak to się skończyło.
Rekinami i delfinami z niezwykłą zręcznością.
Śląskiego Muzeum Etnograficznego planują w tym miejscu prawdziwą multimedialną rewolucję. Skansen.
Ten?
Tamto... Tamto nie.
Tak, no przynajmniej codziennie, co 2 dni.
No właśnie, po to by były one czyste, pachnące i świeże.
Nie możesz mi tego zrobić!
Mogę wszystko, co zechcę. Nie dawałem.
Co chodzi, Stello?
Nie mogę znaleźć wyników gry Okenautów. Jakby nie zagrali
Odkrywasz coś nowego.
To nasze hełmy. Jesteśmy wikingami. To the right. It's to the... Słuchać. Masz rację, braciszku. Trochę jak twoja gra w piłkę. Iść do biblioteki.
I tam poszukać różnych rzeczy.
Jest! Sułtani wychodzą. Żegnaj, gumo z majtek!
Fa zespołów podsunęła mi pomysł, jak dorwać Blake'a.
Moja piłeczka, moja piłeczka! O, o!
Ten stateczek.
Na podstawie tłumaczenia Agaty Kubasiewicz, Ewa Prugar. Dźwięk Jakub Milencki. Tekst piosenki.
Przepłukujcie je i odstawiajcie słoik do góry dnem.
NBA.
I też Krychowiak był jako ten trzeci albo nawet czwarty środkowy obrońca. To
Substancje regenerujące i pielęgnujące. Paznokcie stają się mocne i gładkie.
Z numerem 1 środkowy Królicki.
Doszło do wypadku. Nie w twarz.
It's correct.
Prawidłowo.
To już nie jesteś w takim gazie, jakbyś był bez przerwy.
Jak otrzymać nawet do 250 tysięcy złotych terminowego ubezpieczenia na życie?
Niemal nie spadły na głowę Puchaki.
A już ma spore obawy przed ciosami kopnięcia.
To, co najlepsze w świecie motoryzacji. To wszystko znajdziesz właśnie w
By w ciągu 6 tygodni zamienić ruinę w elegancki dom.
Presja na powodzenie była spora, ale chyba nam się udało.
Natura nie znosi próżni.
Władzę przejęła Agnieszka, jedna, która jest na kuchni.
Tortu starczyło nie tylko dla 1000 uczestników imprezy, ale
I eleganckie.
Tomasz Jacyków namiesza w garderobach kobiet, które nigdy nie mają.
Nie wyobrażam sobie sytuacji, w której musiałbym zrezygnować ze swojej ulubionej, gorącej kawy, a tak często.
Smakuje. Mnóstwo mleka, mnóstwo smaku. To właśnie napój mleczny.
Stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Niepokoisz się, że masz zapalenie pęcherza?
Musztarda. Jedyna musztarda w Polsce wyróżniona znakiem Jakość Tradycja, przyznawanym.
Dawaj, dasz radę. To pytanie ze zdjęciem.
Call me crazy, but I had this vision. One day that I walk amongst you a regular civilian.
W tym momencie przestajesz zwracać uwagę, że on tak naprawdę miał inny kolor. Zaczynasz się zastanawiać, no nie no.
Że więcej nie napełnią się, ja nie chcę.
Podczas kolejnego festiwalu w roku 1988, kiedy
Announced his tour with fellow R&B sex symbol Trey Songz. Together they were ready to win.
Tiffany New York Pollard ujawnia sekrety związane ze swoimi zabiegami.
Giną.
Spędzać czas. Mówię tobie chodź.
To let you know how I feel, what's the deal, baby, and I can't. On pijany w pień, leży jak cień.
Gdy brak ci orzeźwienia.
Ten pan to nasz lokalny pośrednik, wiem. To po co pytacie? Jest pan...
Może.
Zatrzymać wszystkie. Nie wyrzucisz te.
Y. Prototyp nie będzie gotowy na targi. Zimmer ma się... Przykro mi.
Drugi raz nie poproszę.
Doktorze, Jak tu przyjedzie moja dziewczyna, to niech ją pan wpuści.
No.
Ona się
Tego nie wiem. Rozumiem. Po prostu my powinniśmy zajmować się tylko
Stosowanie metody in vitro.
Zaplecze kandydata PiSu odpowiedziało na to spotem o las.
Skażę was wszystkich. Nie miałem takiego.
Jastrzębiami i czarodziejami.
Oczywiście czegoś brakowało w Atlancie, a myślę, że przede wszystkim
Atakują także Stany Zjednoczone. Czy to pierwsza
Nie, odrzuciłeś moje zaproszenie do kina. Żadnych chorób serca i anginy. Kłamie.
Stanie, że nadawały się praktycznie do rozwalenia. Natomiast ta praca naszych ojców, dziadków została poprzez te środki unijne.
Możemy zapłacić więcej? Nie zabieraj mi czasu, tylko daj mi 7000.
Bardziej powinni go przestrzegać. Robert Gusta, Polsat News.
Maskara Volume Glamour Effet Push Up od Bourjois Paris. Piękno z francuskim akcentem. A teraz wszystkie maskary Volume
Wykluczone. Nawet jest taka partia gdzieś tam się czai, jeszcze jej nie ma, ale niewykluczone, że będzie.
Na dzisiaj czas, smutny tę noc nie będzie nikt.
Pielęgnacja włosów dla Ciebie. Kurzajki z łatwością rozprzestrzeniają się.
Which has pledged to take the UK out of the European Union and gain
Right now, and that includes her saying that she thought that.
Well, there's also been a huge, huge response to the story on social
I found it to be a little bit surreal. Questions like, why doesn't Greece just impose a flat tax?
And more public spending.
No single party will be able to command a majority.
You're going to have a very hard time living with.
Now, us here on the continent, because of everything you've just been talking about.
Aurait été la trahison pour les gens de gauche aurait été plus tôt que prévu. Mais au moins, ça aurait peut-être servi.
For proposing the Silk Road Economic Belt, this important initiative will bring prosperity to people alike.
Has opened in Shanghai. It features products and technology.
Un rapimento ad opera di una donna che era passata tutti i giorni.
Impossibile. Dovremmo provare ad attaccare. Questa è l'idea.
That is the idea.